W latach pięćdziesiątych Ford był jednym z największych producentów samochodów na świecie. Chciał wprowadzać nowy model luksusowego Edsela, który miał być odpowiedzią na rosnące zapotrzebowanie na droższe samochody. Zamiast wielkiego sukcesu, to Ford otrzymał największą klapę w historii motoryzacji. Ford wydał ogromne sumy na badania konsumenckie, ale przeprowadził je w zły sposób. Firma zamiast rzeczywiście słuchać klientów, kierowała się własnymi przekonaniami o tym, czego konsumenci chcą. W efekcie zaprojektowano samochód, który nie odpowiadał gustom klientów. Ford zainwestował dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów w rozwój i promocję Edsela. Kampania reklamowa była ogromna, reklamy na gazetach, telewizji i radiu. Ford obiecywał, że Edsel będzie przełomem w motoryzacji, ale rzeczywistość okazała się zupełnie inna. Kiedy Edsel w końcu trafił do sprzedaży w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku, ludzie byli rozczarowani jego wyglądem. Charakterystyczny przedni grill przypominał sedes, co stało się tematem żartów. Do tego dochodziły problemy techniczne, czyli psujące się silniki, awarie elektryczne i nieszczelności. Ford liczył, że sprzeda dwieście tysięcy sztuk rocznie, ale w rzeczywistości sprzedaż była czterokrotnie niższa. Po dwóch latach Ford musiał wycofać się z Edsela, tracąc ponad trzysta pięćdziesiąt milionów dolarów. Wniosek jest taki, że nawet ogromny budżet reklamowy ci nie pomoże, jeżeli dany produkt nie spełnia oczekiwań klientów.